A w świecie w powiększeniu nasz gość, dr Agnieszka Bryc, Uniwersytet Mikołaja Kopernika w Toruniu. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Pani doktor, tematem naszej rozmowy będzie sytuacja w Izraelu. Bez wątpienia emocje, które będą nam dziś towarzyszyć, będą zapewne mniejsze niż jeszcze kilka dni temu, a to za sprawą zawieszenia broni, które obowiązuje, rozejmu, który obowiązuje. Na ile po pierwsze ten rozejm jest przestrzegany, po drugie, na ile ten rozejm, który wszedł w życie w sumie kilkadziesiąt godzin temu, jest zapowiedzią końca tego konfliktu, a na ile jest pewnym takim stanem uśpienia tego, co i tak za chwilę musi wybuchnąć.
No to już prawie pan redaktor w pytaniu postawił diagnozę i to powiem szczerze bardzo trafną.
No ale mam nadzieję, że to nie kończy naszej rozmowy.
<laughs> Nie, absolutnie, ale już tak mówiąc bardzo poważnie, rozejmy mają to do siebie, że mają charakter pewnej pauzy w konflikcie i tak też w tym przypadku jest. Mówimy o zawieszeniu broni, a nie o jakimkolwiek dokumencie, który reguluje relacje między stronami. Więc to jest przerwa pomiędzy kolejną eskalacją, znaczy pomiędzy tą aktualną i przyszłą eskalacją. Więc mamy do czynienia z powrotem do stanu sprzed konfliktu, czyli sprzed eskalacji, oczywiście z pewnymi zmianami, no bo sytuacja się zmieniła, natomiast to nie jest rozwiązanie konfliktu, znaczy nie mylmy, nie łudźmy się, nie miejmy takiej złudnej nadziei, że to, o czym strony mówią, to jest jakaś próba uregulowania konfliktu, ułożenia sobie na nowo stosunków. To jest kwestia długiego marszu i być może do tego dojdzie, ale też bym nie liczyła na jakiś szybki progres. Więc mamy pauzę. W tej pauzie jest pewien promyk nadziei, czyli jednym ze scenariuszy jest opcja rozmów politycznych między stronami, bo strony, czyli Hamas i Izrael, porozumiały się względem bezwarunkowego, natychmiastowego i dwustronnego zawieszenia broni. Każda ze stron ogłosiła swoje zwycięstwo. Tak to bywa w konfliktach. Hezbollah ogłosił wszemi wobec, że Izraelczycy ugięli się, czyli przyjęli takie żądanie, które było oczywiście stawiane jeszcze przed konfliktem w ramach ultimatum, że należy złagodzić postępowanie sił bezpieczeństwa Izraela na Wzgórzu Świątynnym. Więc doszło natychmiast po zawieszeniu broni do takich spontanicznych zgromadzeń na wzgórzu i faktycznie służba policyjna na samym początku wykazywała się dużą cierpliwością, nie reagowała. No ale to bardzo szybko wróciło w zasadzie w przeciągu kilkunastu godzin do takiego rutynowego zachowania, czyli reagowania na stronę palestyńską. Palestyńczycy reagowali na także, powiedzmy, Nie mówię, że niespokojne, ale na takie bierne, na mało bierną postawę policji izraelskiej. Więc powoli pod tym względem sytuacja wraca do normy. Strona izraelska także ogłosiła zwycięstwo, bo Izraelczycy przede wszystkim podkreślają to, że bardzo ograniczyli potencjał Hamasu, czyli doprowadzili do tego, że nie tylko infrastruktura naziemna, podziemna, czy ten kapitał ludzki, jaki miał Hamas, został uszczuplony, czyli cofnął Hamas przynajmniej o kilka lat w swoim potencjale i możliwościach bojowych, bo sukcesem Izraela, tak jak podkreślał to rzecznik IDF-u, było to, że przede wszystkim zniszczono tak zwane metro, czyli sieć tuneli, którymi Hamas przemycał z Egiptu najczęściej, czyli z Półwyspu Synaj, broń, często też żywność, bojowników. To była taka alternatywna droga komunikacji, czyli poza kontrolą izraelską i to faktycznie Izraelczykom udało się bardzo skutecznie w znacznym stopniu zniszczyć. Potem Izraelczycy zniszczyli infrastrukturę taką naziemną, czyli na przykład biura Hamasu, biuro wywiadu Hamasu, czy wyrzutnie pocisków rakietowych, czyli to, co można było zbombardować z góry. I także przy okazji realizowano operację tak zwanego targeted killing, czyli takiego celowanego eliminowania przede wszystkim tutaj dowódców różnych, powiedzmy, frakcji, komendantów Hamasu, przywódców politycznych, znaczy może mniej, ale tych, którzy mają wpływ na bojową działalność Hamasu. Czyli w ten oto sposób Izraelczycy mówią, że Hamas dostał bardzo poważny cios i teraz właśnie pytanie polega na tym, w którym kierunku będzie rozwijała się sytuacja. Czy Hamas będzie, tak jak podczas ostatniego konfliktu w 2014 roku, lizał rany, przeczeka ten najgorszy okres osłabienia, kiedy będzie musiał odbudowywać swój potencjał, tak? Czyli będziemy mieli przez dłuższy czas względny spokój i Hamas będzie się odtwarzał. Albo, czyli tu będziemy mieli takie pewne zawieszenie konfliktu i będziemy wszyscy czekać i obstawiać, kiedy wybuchnie kolejna eskalacja. Drugim scenariuszem, czyli tym, które ja nazwałam światełkiem tunelu, jest opcja taka, że w sytuacji, gdy w Hamasie, w Gazie osłabiona została frakcja militarna Hamasu, czyli ci, którzy raczej opowiadali się za rozwiązaniem takim siłowym, bojowym i wystrzeliwaniem rakiet, a ignorowali konieczność rozmów politycznych, w ogóle odbudowy Gazy. Czyli ci są osłabieni, więc jest szansa na to, że frakcja polityczna będzie miała więcej do powiedzenia, czyli do głosu dojdą ci, którzy optują w ramach tej organizacji za wznowieniem rozmów z Izraelem, za w ogóle negocjacjami w sprawie odbudowy Gazy, więc to może być zmiana, natomiast my jeszcze nie wiemy, w jakim kierunku pójdzie sytuacja, bo to dokona się na naszych oczach w najbliższych tygodniach. Czyli to jest ten odcinek Gazy i na odcinku izraelskim, no, tu będziemy mieli bardzo dużo, w zasadzie bardzo dużo zmian i wrócimy do bardzo intensywnej polityki krajowej, ponieważ z trybu, powiedziałabym, wojennego Izrael znowu przechodzi w tryb polityczny i to taki, powiedziałabym, kryzysowo-polityczny, ponieważ jak sobie przypominamy, to wtedy, kiedy wybuchał konflikt, kiedy padły pierwsze strzały, te pierwsze rakiety Hamasu poleciały na Jerozolimę, to był tydzień po tym, jak premier NETANJAHU stracił szansę na powołanie własnego rządu koalicyjnego i już tydzień bardzo skutecznie, bardzo sprawnie negocjowali, dogadywali się ze sobą, ustalali wspólne porozumienia koalicyjne opozycyjni politycy względem NETANJAHU. I problem polega na tym, że tak intensywna eskalacja doprowadziła do tego, że znaczna część z tych, którzy rozmawiali z Lapidem, łącznie z Bennettem, czyli tym numerem 2 w alternatywnym rządzie, który miał szansę przyjąć władzę, politycy powoli zaczęli się wycofywać, w zasadzie dosyć szybko się zaczęli wycofywać, mówiąc, że nie będziemy rozmawiać, wrócimy do rozmów wtedy, kiedy sytuacja deeskaluje. Łącznie, tak jak powiedziałam, z Naftali Bennettem, czyli tym, który wespół z Jairem Lapidem tworzył koalicję, tą nową koalicję rządową. On także wrócił do rozmów z NETANJAHU. Tutaj się naraził na ogromną krytykę całej frakcji obozu anty-Netanyahu. I w ten oto sposób Jair Lapid, czyli główna twarz opozycji, wystąpił w izraelskich mediach i powiedział, że to, co się dzieje w Izraelu i eskalacja z Hamasem przede wszystkim służy premierowi NETANJAHU, ponieważ w ten oto sposób udało się, ja nie mówię, że z premedytacją, bo też nie o to chodzi, ale Premier NETANJAHU wykorzystał okazję do tego, żeby bardzo utrudnić powołanie rządu, który może być alternatywą, czy mógł być alternatywą dla niego, czyli pierwszy raz powstałby rząd i była na to naprawdę duża szansa po 12 latach bez premiera NETANJAHU. I to dzisiaj wygląda, te szanse na powołanie tego rządu wyglądają znacznie gorzej. Ja już bym nie postawiła dzisiaj znacznej części albo nawet mniej znacznej części mojego budżetu na to, że powstanie do 2 czerwca rząd zmiany. Więc Izrael będzie za moment rozmawiał o tym, jak będzie wyglądała przyszłość Izraela, czyli czy uda się stworzyć rząd, czy też przejdą Izraelczycy mentalnie w taką fazę kolejnych piątych wyborów. No i będzie druga jeszcze, jakby drugi problem, którym będzie żył Izrael, bo to dotyczy sytuacji tej, w którym mierzył się Izrael w samym Izraelu, nie chodzi o Gazę, czyli o zamieszki izraelsko-arabskie, bo bardzo poważnie będzie rozliczany premier NETANJAHU za to, że przez 12 lat swoich rządów skutecznie pogłębił różnice i powiedzmy dysproporcje w ogóle i rozwojowe, i bytowe pomiędzy tymi dwiema społecznościami, a wręcz konflikt między nimi podsycał. Więc można by powiedzieć, że ja tak zaczęłam od tego, że wracamy do stanu sprzed konfliktu, znaczy sprzed eskalacji. De facto tak, ale z tymi właśnie zmianami, że jest cała masa wniosków po obu stronach do przemyślenia i być może będziemy mieli nowe tematy w dyskusji politycznej tak wśród Palestyńczyków, jak i wśród Izraelczyków.
No to w takim razie teraz jeszcze opinie, czy też słowa, które mogą mieć wpływ na to, co się będzie działo w Izraelu w najbliższych dniach, tygodniach, czy też miesiącach. Najwyższy przywódca duchowy Iranu, Ajatollah Ali Khamenei, wezwał państwa muzułmańskie do wojskowego i finansowego wsparcia Palestyńczyków oraz do odbudowy strefy Gazy. No, na ile te słowa z jednej strony to zapowiadają na jakieś pozytywne zmiany, jeżeli chodzi o odbudowę strefy Gazy, no, a na ile mogą budzić niepokój, jeżeli spojrzymy na tę część poświęconą wsparciu wojskowemu?
Mhm. Tak, znaczy pamiętajmy, że jeżeli mówimy o Hamasie, to tak jak powiedziałam, mówimy o dwóch frakcjach. Frakcja militarna ma silne kontakty i wsparcie ze strony Iranu, który nie tylko dofinansowuje budżet Hamasu, ale także wspiera zbrojnie, to znaczy pozwala, rzeczy doprowadził do tego, że Hamas jest w stanie, on nie musi sprowadzać czy przemycać całych pocisków rakietowych z Iranu, ale Iran przekazał swojego rodzaju know-how, taką franczyzę. Irańczycy są w stanie tworzyć czy kompletować pociski rakietowe u siebie, więc to jest bardzo istotne. Co więcej, to Irańczycy doradzają Hamasowi w sprawach, powiedziałabym, taktycznych i strategicznych, czyli takich bardziej, powiedziałabym, polityczno-militarnych. Więc nie dziwi mnie reakcja w Teheranie, ponieważ to jest zaznaczenie także zwycięstwa w pewnym sensie Iranu, znaczy zwycięstwa w tym znaczeniu, że tak jak powiedziałam, każda ze stron ogłosiła swoje zwycięstwo. Izraelczycy, Hamas, zwycięstwo ogłosił także prezydent Sisi w Egipcie, mówiąc, że to on i dzięki jego mediacjom strony podpisały zawieszenie broni. I jednocześnie swoje zwycięstwo i swoją obecność zaznaczyli Irańczycy, którzy byli takim trochę silniejszym bratem, wsparciem niewidocznym podczas tego konfliktu, ponieważ pamiętajmy, że Iran rozmawia jednocześnie ze Stanami Zjednoczonymi w Wiedniu w ramach negocjacji nie tyle rozbrojeniowych, co związanych z programem jądrowym. I Iran nie był zainteresowany tym, żeby w czasie eskalacji był wciągnięty w ten konflikt. Dlatego tak jak wystrzelone zostały na przykład pociski rakietowe ze strony Libanu, pojawiło się takie podejrzenie i niektórzy tak nie tyle, że entuzjastycznie, ale tak mocno, znaczy bardzo emocjonalnie oświadczyli, że no to właśnie mamy Hezbollah, który wchodzi do gry. Natychmiast tonowali to Izraelczycy i Iran, mówiąc, że Hezbollah nie ma z tym nic wspólnego, nie wchodzi do gry. Natomiast my wiemy, że oczywiście się przyglądał całej sytuacji. I tak też było, znaczy Iran zaznacza swoją obecność tym wystąpieniem, ponieważ wypowiedział się między innymi także prezydent Erdogan, który także ma ochotę być albo pełnić rolę takiego przywódcy w świecie muzułmańskim, między innymi adwokata Palestyńczyków, zwłaszcza tych w strefie Gazy, więc mamy tam trochę taką rywalizację o to, kto będzie lepszym adwokatem sprawy palestyńskiej.
No to w takim razie jeszcze jedna kwestia, jeszcze jedna stolica i pytanie, jak wielką rolę odegrała na przykład w zawarciu tego rozejmu. Myślę oczywiście o Waszyngtonie, o Stanach Zjednoczonych, bo w środę doszło do rozmowy telefonicznej pomiędzy prezydentem Joe Bidenem a premierem Izraela. No i wedle różnych przecieków ta rozmowa wyglądała zupełnie inaczej niż wiele innych dotychczasowych rozmów na tej linii. Prezydent przekazał premierowi, że spodziewa się dzisiaj poważnej deeskalacji na drodze do zawieszenia broni.
Takie no, przecieki z Białego Domu się pojawiły i uwaga, to akurat napisał jeden z izraelskich dzienników, już dość wygłupów i Izrael musi to zakończyć. Tak podobno w tak zdecydowany sposób, w tak ostrymi słowami całą sprawę podczas tej rozmowy miał właśnie skomentować prezydent Biden. No, na ile taki język prezydenta Stanów Zjednoczonych dla Izraelczyków może być jednak pewnego rodzaju nowością, zaskoczeniem?
Ach, oni, to znaczy Izraelczycy oczywiście spodziewali się, że nie będzie tak łatwo jak podczas prezydentury z Donaldem Trumpem. Oni to wiedzieli, bo przewidywali znacznie wcześniej i już szacowali, że w wyborach wygra Biden, więc się przygotowywali na nową prezydenturę. Więc ja mam wrażenie, że to naprawdę nikogo nie dziwiło, nawet ani prezydenta Bidena, który znany jest z jednej strony z szalenie takiego, powiedzmy, mało dynamicznego zachowania w miejscach, znaczy w sytuacjach publicznych, a jednocześnie dużego zdecydowania w rozmowach, powiedziałabym, bardziej nieformalnych. Pamiętajmy, że obaj panowie się znają od 30 lat, wtedy kiedy jeszcze premier NETANJAHU nie był premierem, a był zaledwie dyplomatą, wiceambasadorem w Stanach Zjednoczonych, to znaczy zastępcą ambasadora, kiedy był i w ambasadzie izraelskiej, i w przedstawicielstwie Izraela przy ONZ-cie, to panowie mają kontakt wieloletni, więc wydaje się, że prezydent Biden nie mógł, znaczy nie musiał mieć większych oporów, żeby wyrazić się w sposób bardziej dosłowny. To jest trochę takie, powiedzmy, warsztatowe, natomiast także jest warstwa polityczna, czyli pamiętajmy, że rozmów pomiędzy Białym Domem a władzami Izraela było przynajmniej 6 w przeciągu tego konfliktu. Poza tym kursowali w sposób prawie, ja żartowałam, wahadłowy, jak podczas tych najgorętszych lat zimnej wojny i konfliktu izraelsko-arabskiego do Izraela przylatywali wysłannicy z Waszyngtonu i niewiele to dawało. To znaczy Izrael przyjmował do wiadomości, że Biały Dom życzy sobie, aby deeskalować. Odpowiadał, że oczywiście tak, że deeskalacja nastąpi i oczywiście po przecinku było, ale wtedy, kiedy Izraelczycy uznają, że będzie to stosowne. Znaczy, że to będzie ten właściwy czas, tak? Czyli wtedy, kiedy osiągną swój cel. Ja mam wrażenie, znaczy w zasadzie jestem przekonana, że Amerykanie od początku, zresztą sam prezydent Biden musiał być tego świadomy, bo zna NETANJAHU nie od dziś i zna także politykę izraelską nie od tego roku, a od przynajmniej 30 lat w domyśle kontaktów także z Netanyahu. Więc dyplomacja amerykańska była w pełni przekonana i świadoma tego, że Izraelczycy będą nalegać, aby doprowadzić do końca operację w Gazie. Wydaje mi się jednak, że to, co spowodowało taką nerwowość prezydenta Bidena, to były naciski wewnątrzpolityczne i krytyka właśnie tego, że zachował, że jego reakcja od samego początku była dosyć taka pasywna, że pozwolił stronom, pozwolił konfliktowi eskalować i nie naciskał od samego początku na to, aby strony zawiesiły broń. Mnie też trochę to nie dziwi, bo Izraelczycy bardzo stanowczo powiedzieli, że muszą doprowadzić do osłabienia potencjału Hamasu i w zasadzie to była tak czytelna informacja i cel, z którym się też amerykańska administracja jakby nie było musiała zgadzać, ponieważ Hamas jest tą organizacją terrorystyczną, która uznawana jest jako właśnie taka, także przez Stany Zjednoczone. Więc można by powiedzieć, że prezydent Biden miał wpływ, natomiast ten wpływ zaczął, można powiedzieć, zaczął przynosić <laughs> efekty dopiero w momencie, kiedy Izraelczycy kończyli swoją fazę tak zwanego, może nie tyle tak zwanego, co faktycznie ograniczenia potencjału rakietowego Hamasu.
To jeszcze jedna kwestia. Na ile zmianą jest oczywiście sam prezydent Joe Biden, o tym pani przed chwilą powiedziała, no a na ile no, pewnym nowum dla Izraela jest również to, co na przykład dzieje się z częścią amerykańskich polityków, no bo jednak do tej pory to wsparcie dla Izraela, no, one było bardzo silne u republikanów i dość silne u demokratów. Natomiast w tej chwili na przykład wśród samych demokratów i tu wśród ważnych polityków Partii Demokratycznej, no i brakuje takich głosów, no, porównujących wręcz politykę Izraela do apartheidu i do RPA z zamierzchłej przeszłości. Bardzo ostrych wypowiedzi, no, domagających się kompletnie innej polityki wobec Izraela i kompletnie innego nastawienia amerykańskiej dyplomacji wobec na przykład sprawy palestyńskiej.
Tak.
Na ile to są pojedyncze głosy, które tak naprawdę no, niewiele jeszcze zmieniają w tej polityce Białego Domu, czy też dyplomacji Białego Domu, no a na ile to są głosy, które są jednak oddają charakter pewnej zmiany, która w tej klasie politycznej zachodzi?
Mhm. Wydaje mi się, że mamy do czynienia z powrotem do takich pewnych kolejn relacji amerykańsko-izraelskich, tych kolejn, które znamy z przeszłości. Prezydent Trump, on wybił te kolejny, czyli wprowadził bardzo jednostronną, zdecydowanie proizraelską, a nawet prożydowską politykę, powodując, że Palestyńczycy zniknęli z agendy bliskowschodniej polityki amerykańskiej.
To oczywiście wiemy, z czego wynikało. Wynikało to z bardzo silnego lobby chrześcijańskich, powiedzmy, nie tyle ewangelikanów chrześcijańskich, to nie jest to samo środowisko żydowskie. Znaczy, pamiętajmy, że to jest coś więcej niż tylko lobby żydowskie w Stanach Zjednoczonych, które często jest naprawdę jest wyolbrzymiane, jemu się przyznaje zbyt dużą moc polityczną, ale to o czyje interesy, o czyją sympatię zabiegał prezydent Trump, to byli właśnie ewangelikanie. Ewangelikanie z natury bardzo prożydowscy i proizraelscy, stąd taka bardzo jednoznaczna polityka w stosunku do Izraela. I to, co robi prezydent Biden dzisiaj, to przywraca pewne takie stare aksjomaty, czyli nie jest naruszony sojusz amerykańsko-izraelski, natomiast Amerykanie wracają do takiej postawy nie zgadzania się na aneksję terytoriów okupowanych, nie zgadzają się, i to będzie teraz bardziej widoczne, na politykę osadnictwa żydowskiego, przywracają głos stronie palestyńskiej. Być może, to zobaczymy, czy nie będą przymuszały także strony do rozmów politycznych, czyli może być też tak, że po tym jak Amerykanie na początku zgodzili się na to, żeby to Izrael doprowadził operację w Gazie do końca, narażając się jednocześnie, prezydent Biden narażając się na dużą krytykę nawet ze strony własnego środowiska, może być też tak, że teraz jakby ciągiem dalszym tej historii będzie większy nacisk administracji amerykańskiej na to, żeby jednak trzymać osadnictwo albo żeby zlikwidować nielegalne osiedla żydowskie i powrócić do rozmów pokojowych z Palestyną albo w ogóle rozmawiać z Palestyńczykami o realnym kształcie przyszłego państwa, bo na razie mamy do czynienia z autonomią palestyńską. Więc zobaczymy, to może być mniej, powiedziałabym, taki mało kłopotliwy okres dla władz w Tel Awiwie i w Jerozolimie, więc wydaje mi się, że to jest jeszcze opcja, która będzie rozgrywana przez prezydenta Bidena. I kończymy.
I tu musimy niestety zakończyć. Tak, doktor Agnieszka Bryc, Uniwersytet Mikołaja Kopernika w Toruniu. Bardzo pani dziękuję.
Serdecznie dziękuję.